Siemanko, witam na kanale Kinowa Klisza. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę amerykański film sensacyjny pod tytułem Mechanik Prawo Zemsty z roku 2011. Główną rolę gra Jason Statham jako płatny zabójca Arthur Bishop. Reżyserem jest Simon West. No to co? Nie ma co przedłużać, jedziemy z tematem. Arthur Bishop to profesjonalny płatny zabójca, zwany mechanikiem, specjalizujący się w eliminacji celów w sposób, który wygląda na przypadkowy. Jest doskonale wyszkolony, działa z zimną precyzją i zawsze przestrzega zasad, które pozwalają mu pozostać w cieniu. Jego świat zmienia się, gdy otrzymuje zlecenie na zabicie swojego mentora i przyjaciela rzekomo zdradzającego organizację. Po jego śmierci syn zabitego szuka zemsty. Arthur postanawia go wziąć pod swoje skrzydła i nauczyć sztuki zabijania. Jednak on okazuje się trudnym uczniem, który nie przestrzega reguł, co prowadzi do licznych komplikacji. Wspólnie wykonują zlecenia, ale między nimi rośnie napięcie. Syn mentora uświadamia sobie, że organizacja, dla której pracuje, nie jest godna zaufania i został wciągnięty w grę, której zasady nie są mu do końca znane. Czy w finale oboje zmierzą się ze zdradą i skonfrontują się ze sobą? Czy prawda wyjdzie na jaw? Musisz to zobaczyć. Serio, Jason Statham jest kotem. To dobry wybór dla fanów sensacyjnych historii z szybką akcją, widowiskowymi scenami walk i emocjonującymi pościgami. Moja ocena to 8 na 10. Ta produkcja to solidna dawka akcji w klasycznym stylu, z niezawodnym Jasonem Stathamem w roli głównej, który pokazuje, że jest mistrzem w graniu twardzieli. Jason w roli Bishopa jest dokładnie tym, czego można oczekiwać. Zimny, precyzyjny i opanowany. Dla fanów jego stylu aktorskiego Mechanik to kolejny popis umiejętności w graniu twardzieli. Film oferuje wiele dobrze nakręconych scen akcji, które są znakomicie choreografowane i utrzymują wysokie tempo przez cały czas. W filmie wykorzystano wiele praktycznych efektów specjalnych, a niektóre sceny eksplozji zostały nakręcone na żywo, co dodaje im autentyczności. Reżyser Simon West postawił na efekty, aby utrzymać realistyczny charakter akcji. Pościgi, strzelaniny i walki to prawdziwa gratka dla fanów tego gatunku. A wy za co lubicie Jasona? Ja kolesia szanuję, że w każdej roli jest tak profesjonalny i oddaje rolę 1 do 1. A wy? Dajcie znać w komentarzu. Produkcja jest wizualnie bardzo dopracowana, co sprawia, że każda scena od strzelanin po bardziej kameralne momenty wygląda atrakcyjnie. Dobra praca kamery i dynamiczny montaż dodają energii całości. Choć niektóre elementy mogą wydawać się typowe dla kina tego gatunku, to film potrafi zaskoczyć niespodziewanymi zwrotami akcji, szczególnie w relacji między głównymi bohaterami. Ale teraz wyobraź sobie, że jesteś jak Bishop, mistrz precyzyjnych eliminacji działający w cieniu. Każde zlecenie, które dostajesz, to łamigłówka do rozwiązania, a każdy ruch jest zaplanowany z zegarmistrzowską precyzją. Twoje życie to nieustanne balansowanie na krawędzi pomiędzy niewidzialnością a doskonałością. Nikt nie wie, kim jesteś, a gdy znikasz po wykonaniu zadania, zostaje tylko idealnie ukryta śmierć, która wygląda jak zwykły wypadek. Pracujesz w samotności, ale zawsze czujesz w sobie ciężar odpowiedzialności. Widzisz się jako mechanik i nie mówię tutaj o pracy w warsztacie samochodowym, tylko zleceniach, gdzie czasami możesz dostać zadanie wyeliminowania swojego przyjaciela, Człowieka, który nauczył cię wszystkiego. Wiesz, że to coś więcej niż zwykła praca. Umiesz sobie wyobrazić to uczucie po wykonaniu zadania, ale w pewnym momencie musisz stanąć twarzą w twarz z konsekwencjami swoich działań. Wszystkie emocje, które chowałeś przez lata, nagle wychodzą na wierzch, gdy zmuszasz się, aby przetrwać w świecie, który zna tylko jedną zasadę. Przeżyje ten, kto jest o krok przed innymi. Widzisz się w takim świecie? Mechanik Prawo Zemsty to film, który zapewnia solidną dawkę adrenaliny i emocji, idealną na wieczór. Efektowne sekwencje walk i spektakularne eliminacje celów sprawiają, że nie można oderwać wzroku od ekranu, więc nie czekaj, tylko odpalaj tą produkcję i dawaj znać, jak ci się podobało. Dzisiaj to by było na tyle. To był film Mechanik Prawo Zemsty, to jest kanał Kinowa Klisza. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Jeśli ci się podobało, możesz zostawić lajka oraz suba, żeby być na bieżąco. I napisz w komentarzu swoją ocenę tego filmu. Nowy odcinek w każdą środę i sobotę o godzinie 15. Pozdro!